Jeden, dwa, trzy. Dobra. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ze mną jest bartol trzy pięć sześć
Mła.
i Paweł Kierlich, czyli Giert, Dejfus, Dejf.
Jo, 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 siema. Proszę, proszę, kiedy ty mi tu powiedzieć, no, gramy.
No dobra. E, dzisiaj co, coś innego niż temat na moim kanale będzie, więc mm, to jest gra HaxBall i gramy ze znajomymi. O, tutaj już jesteśmy przygotowani. No, to zaczynamy.
Momo, czekaj.
Tro, trololo.
Okej, <laughs> dobra, gramy. Ty.
No ej, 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 daj żresz coś.
Go, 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 go.
Dobra.
To ja na bramce.
Tancerki, go, go, obey. Je!
<laughs>
Siadł, to by było fajnie. Bo my gramy na pełnym...
Ale no nie leć za mną, Krzysiek.
Ja nie lecę za tobą.
No jak to nie?
No ja ci pomagam kopać.
Dobra, kieram paganie.
Ale to niepotrzebne mi pomagasz, że zawsze robisz właśnie. O teraz, moja, moja, moja.
Nie, bo moja.
A tu, tu.
Chciałem go okiwać, kurde, ale nie dałem się.
Chrisu, my gramy na pełnym forfonie jak coś. Tu nie, tu nie będzie żadnej progry jakby co, bo wiecie.
Na czym? Kurde, no my le lemimy w tą grę. Tak... Tak coś innego.
Waldes się chyba zawiesił. <laughs>
<laughs> Waldes się zawiesił. No nie dziwię się, jak ma ping sto pięćdziesiąt.
O, no to wiedziałem, że to strzelę, wiedziałem, że to strzelę.
Gdyby nie ty, Gier.
No jak to nie mają ten, no tak.
Jakby nie ty, to bym tego nie strzelił.
Wiem, ja się wspieram duchowo.
O, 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 patrz, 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 <laughs> bijemy jeszcze do zera przegrają.
Bo wyjdę i się skończy. Dobra, wychodzę. O nie, dobra, nie, nie, nie. No wypij, o nie, nie, nie to.
No nie, nie. <laughs> Patrz, twoja, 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 twoja.
Widzisz, ten pro gaming.
Patrz, kurde.
No.
Może zmienię decyzję.
Pa, kurde, no nie.
Dobra, trzymam się.
<laughs> Gonię go! Bloknę go!
Trzymam się. Jeszcze wybij to, Majnelu jeden.
Blok, bloknę go!
Udało.
Dobrze, port.
Mama ci.
A myślałem, że mi poda.
Dobrze, dobrze, nie, nie, nie,
Nie, ja, potem
Oj, sorry, Gier.
kurde.
będziesz...
Jezu.
Kurwa, ja, no. Widzę to ja.
Dobra, biegnę sam na sam, nie będę się tam. Dobra, nara.
Jasne, no sam, no sam. Patrz, piję to! Yeah, druga bramka!
No i takim znowu oczywiście.
Trololo.
YouTube.
Wytrole moje, ty jedne, no.
Waldez ma zwiecha. Fernandi, o, dobra, wszyscy grają, dobra. Play for fun!
What's up? O kurde.
Wybij to grzechy! Grzechu, wybij to grzechu, jest dobrze.
Grzechu, biegnij! No strzelę!
Ale piła, patrz.
No aaaa!
O, no znowu dzięki mnie, patrz.
Piąte, pi piąteczka. No.
Nigdy.
No dzięki mnie znowu oczywiście, nie wiem, co byście we mnie zrobili.
A, a, a. Kurwa ma. Je!
Co? Coś padł?
<laughs> Popsuło mi się.
No nie! O.
Jezu, do mnie podaje wariat jeden.
Bardzo.
Jezu! Ja! Jezu!
Co?
Kurde.
No nie działa mi!
Cholera, mi się rozwiązał, czekajcie.
<laughs>
O, dobra siła, moc.
Pauza.
Wychodzę, wychodzę. O, ale piła, no nie, ja się sam się, siebie zadziwiam dzisiaj tej.
Kurwa mać. Pa, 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 je! Oj.
Ale,
Kurde, jakby Bart nie zablokował, to by...
Dostałem w czubek dupy.
ale power shot, kurna. Dobra, jesteście.
Właśnie.
No nie! <laughs> Ale to spaliłem, ja nie wiem.
Gdzie ja jestem, kurde, w ogóle?
<laughs> No biegnij, popcham cię. O.
Moja, moja.
Kim ja gram?
Jest!
<laughs> Ale podanie!
Jest!
Trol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 .
Ty, gram jeden mecz czy więcej coś gramy? Czy jakieś cięcie będzie i następny?
Mam więcej, no tutaj mało.
Chrisu?
Nie wiem, może cięcie będzie.
O ja, ja, ja,
Podałem mu pięknie. Ale go zrobił, ty, kurna!
no.
A ty to strzelił, nie?
To wszystko będzie nagrane.
<laughs> Musiałem podryblować trochę, sorry.
No Bart, Bart, co ty wyprawiasz, Żigolu? Masz, ale po... No nie, ja to jednak jestem pro, to. Pro kozak.
<laughs> Ja myślałem, że... Kurde, ja myślałem, że nie będzie grać. Podaj! Troll, ja jestem poza tym.
No, ale Krzysiek.
So, sorry.
Zaraz wyjdę do pola, siekierą pogonię ich i będzie bram.
Sikiera.
Pa, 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 nie, wej- nie wejdą piłką, pa, moja piłka.
Sikiera.
Ja, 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 tak gry będzie.
Ze ślizgiem, ze ślizgiem. Moja krew.
Bart, Bart.
Krzysiek! Tu lecisz, stary!
<laughs> Nie, ja to
Pa, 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 pa!
I nie,
wybiję, no patrz.
nie wiem co ty.
Gier, twoja.
Moja, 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 moja.
Po linii, po linii. Po linii, dobra.
No ja. Mówiłem przecież.
Jedna bramka jeszcze.
Dobra, dobra, chwila. Jezus, puszczę to. Jezu, dobra jest siła.
O, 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 o.
To Fernandez.
Dobrze.
O.
Bart, twoja.
Znowu obronił im.
Strzelaj! <laughs> Kurde. To było takie wysunięcie. O, o, o! Twoja, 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 twoja.
Dribling!
A, pokój.
Denus, Denus, dawaj, dawaj.
Bloknę Francję, żeby nic nie widział. Patrz, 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 patrz.
Pierda.
Taka piła, no ja nie wiem, normalnie. Ty, we dwóch bramce stoją, bo się tak boją.
Ja wypcham Francję. No strzelaj!
Pięknie!
Kurde.
Aj, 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 aj. Dobra, oni grają defa, to ja może wyjdę, co?
O fuck.
Ej, kurde!
Giert sam!
Ja.
Paka, ja to, a ja to. Nie, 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 nie.
Ej!
Fuck, jest. Dobra, ja sobie na słupku będę klikać. Dobra. Chrisu, to twoja chwila prawdy.
Kurde.
Ale by tu fajnie tak...
Bart, twoja. Twoja, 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 strzelaj! No nie!
Oj, Marian.
Gier, spokój, Gier. Spokój, spokój. Do góry. Tu, tu krzyk.
O fuck, odbiła się, kurde, myślałem, że zejdzie w dół jeszcze.
Ta piła była dobra, była dobra. Dobra. O, tak, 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 nie.
Jeb, jeb, jeb.
Dobra. Chwila, chwila, skupienie, skupienie, jest. Nie traf.
Krasnale się jebią, kuźwa chyba. Mnie, <laughs> kuźwa, tak słyszę. Dup, dup, dup.
<laughs> To źle przyjąłeś zaś.
Podaj! Kurde, nie wiem co zrobić, nie!
Nie! Wygraliśmy!
Teraz co, cięcie i gramy następny?
Zera.
I co?
Mhm. No cięcie, no.
Okej.
Dobra, robimy cięcie.
Ojej.
Więc... Sekundka.
No, powróciliśmy i gramy kolejny meczyk z tymi samymi.
Wyjście smoka do bramki!
Giert zaś w, Giert zaś w bramce.
Czekaj! Pa, oja! Kur.
No, pff.
Dawaj, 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 patrz, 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 patrz.
Nie taki tygrys do swojej strzela.
Francja chcesz coś... <laughs>
O, o, ale pięknie.
Widzisz, widzisz!
Ale strzeliłem, patrz.
To było bro. No.
Dobra, chwileczkę, opanujmy to.
Jeszcze to, to. Giert, wybij, wybij. Idę po linii, po linii, po linii.
Staram się, staram się, nie, nie!
Nie! No.
Staram się, kurwa, to ja mu idę teraz pierdzielić, stój.
Jakiś Kub, Kuba, gość, gościu z Kuby ci strzelił bramkę.
Puśćcie mnie, o dobra.
Nie, nie!
<laughs> Troll, on jest...
Ja pieprzę.
Teraz pewna powaga, wygramy to jeszcze spokojnie, ja to bram.
On jest, on jest z Kuby jakby, co? Już dwa jeden troll.
No bo wiecie, wiecie jak to jest.
Sorry.
Nie, nie! Jajk.
Giert, twoje...
Dużo tego wypiłem i teraz mi to...
Oj, sorry, nie ustawiłem się.
Brawo.
Bloknę go, bloknę go.
Ole piła, no nie, ja nie wierzę tu w siebie znowu.
Ło!
O nie, kur.
Bart, twoja nie! Ten Francja jest dobry.
No. Nie jest dobry, bo do pięć zero przegrali przed chwilą, nie pamiętacie, jak nie pamiętacie to...
No a teraz już dwa jeden przegrywamy.
Nie, Chrisu, dawaj. Daj.
Na haka.
Nie, zdążył.
Nie, ale piła, nie, zaraz tam wejdę chyba. Ja to czuję, że ja tam muszę podejść. Bito! Tak jest!
Troll face. I am the Marcus Man.
I podanie, proszę państwa! Wyjście, wyjście, wyjście! Wybicie, tak, na pełnej.
<laughs> Je, piłby sobie, nie!
O Boże, ty!
Ma trik i... Oj.
Ja bym przerzucił górą, nie, nie wiem jak wy.
Triki! <laughs> Jakby co, znajdziecie
Ale to teraz było specjalnie.
<laughs> Jaki koleś, widziałeś?
tą grę na, na linku w opisie, albo, albo teraz wam powiem, kurde, <laughs> w w w kropka haxball kropka com
Ale...
Będzie w opisie link.
i tam wpisujecie swój nick i od razu tam wszystkie e,
No.
Nic, nic nie
Czemu nie
są.
trzeba ściągać, bardzo
kapnie piłkę?
Nic nie ściągasz.
fajna gra.
Chyba że nie masz flasha.
Proszę mi się tu skupić na grze, bo ja tu normalnie.
Kur... No nie podawaj, Krzysiek, tam!
Ja tak nie...
No i chciałem Giertowi podać. Bo ja, bo ja wiem, bo ja, ja mu ufam.
No, ale po co jak nie podaje się w takiej sytuacji bramkarza?
Zaraz widać, kto nosi spodnie w tej drużynie.
Nie ty. Ty bez gaci latasz.
Ja to zaraz...
No pięknie, gier, dobra. Okej, okej, stary!
No, pięknie, pięknie, Gert, to Chrisu zrobił.
Giert z faflokiem na zewnątrz.
Faflokiem?
No.
Tu, tu, tu.
Co?
Oj, sorry, chciałem ci tak podać, żebyś ty tylko dobił. Patrz.
Faflokiem na zewnątrz, oj, oj.
No faflokiem.
Ja się boję.
<laughs>
Gdzie pełne skupienie, pełne skupienie.
Z faflokiem na, na wierzchu. O.
Pełne... Dobra, moja, spokojnie.
Dajesz!
Wybijam! O, dobra.
Dajesz ostro, dajesz ostro. Po linii, po linii, po linii!
Jest!
Bart, dobij, dobij!
Ale poszło, bo...
Nie!
Ale to było pro! Odbiło się od linii.
Ty, ale mi poda fajnie.
Blokuję go!
No Bart, kurde.
Pa, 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 moja.
Dobra. Dobra. Będzie bramka. Pomiędzy nich mogłeś strzelić. No kurde. Nie podoba się.
No i daj, podaj Giertowi.
Pa, pa, patrz, patrz.
Ja no, ten. Dobrze zrobiłeś.
O nie, to nie było dobre.
Dobrze zrobiłeś, mogę, dobrze zrobiłeś. Dobrze, dobrze. O, Chrisu, Chrisu, please!
Pa, pa, pa. Kurwa, wbił sobie, wiedziałem, bo go popchałem.
Tam się strzelił.
Samobój, samobój.
<laughs> Stry, brawo Francja, wytyfy.
What the fuck? Bart, zostaw. No, dobrze. O, patrz, jaki mistrz.
Majtnął się. Bart, twoja kon!
Dobry. O,
sześć do
Pa, pa,
wygraliśmy.
zera.
para, pa, pa.
Ale...
Nie, nie robimy stopa, tak? Gramy dalej po prostu.
Nie, czekaj, Zna może znajdziemy inny serwer.
Nie no, gramy tak. Albo...
Dobrze jest.
Albo z, zra, zrób raszady. No to będzie wtedy.
Jak? Co?
Może raszady.
Dobra, może podzielmy się, dobry pomysł.
To znaczy?
Może przymieszasz.
Aha, a to nie wiem, jak to się robi. To niech wy, nie wybierają, dobra.
Byle jak.
Francja wybiera i...
Dobra, daj, daj, no, no daj mi. Bartek, nie powtarzaj po mnie. Nie weź, nie weź, nie patrz, nie weź, nie zakład, zakład.
Niech wybiera.
<laughs>
No, kur...
Spadam, dzięki za trening.
No dobra, pójdę tam sam.
No to ja idę do redów.
A te dwa z nich spiew.
<laughs> A Waldesa wywalimy, trudno.
No niech nie gra jeden.
Ej, ej, halo, halo, ja tu nie chcę z nim być.
No to daj, da, daj temu Giertowi, damy radę, dobra?
O, ja postoję na bramce, mi nie strzelicie, frajerzy. Idź mi z tej bramki, bo cię pogonię z siekierą.
Oj, sorry, nie, nie popatrzałem.
Idzie tylko, weszłem na bramkę zaraz.
Czekaj, czekaj, pa. Pa, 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 pa. A widzisz?
Ja, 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 synek, ja, ja, ja.
Kurwa.
Jak Giert spamuje w ten X. <laughs> Oj, fuck.
Tak się, tak się broni, chłopek. Ty, walczcie mi tam o tą piłkę, Francja.
O nie, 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 nie.
Leć tam, leć, leć.
No biegnij sprintem.
No brawo!
Ja postoję tak z tyłu bardziej, no idź do przodu, Krzyk.
Dobrze, Giert!
Dobrze!
Brawo, Giercik.
To wiem, to, to specjalnie było.
Taki koks, taki koks.
Taki próbował koksić. O, Bart.
O fuck, fuck.
Tak.
Dajesz?
Co jest?
Jakiś Tofi doszedł do gry. Zaproś go.
No nie, nie skupiłem się na grze.
Ga- daj go do nas.
No i macie.
Jasne, dobra, tak, tak.
O, żyje i nie ma numerka.
Dobra, dobra. Oj, sorry.
Myślałem, że ty pójdziesz.
Kurde.
<laughs> No kurde, Giertowi ciężko strzelić będzie.
No. A bo on taki spamuje cały czas w te
<laughs> No właśnie, widzę.
Wejdź na bramkę i lepiej broń, kozaku. No właśnie.
No Tofi, rób coś. Albo podaj Bart.
No i patrz!
<laughs>
I jest tą piłką i chce strzelić na bramkę, no fajnie.
No nie. <laughs> Zablokowałem się o słupek.
Jak leś. Kur...
On chce big, on chce największy.
O kurde.
Napisz mu, że nie można. A mi się w głowie już kręci od tej gry.
<laughs> Jasne! No nie, strzel to nie proszę.
Waldes poszedł! Troll! Przegraliśmy.
No poszedł i od razu właśnie widzisz, gra oczywiście.
Daj go do nas to fika.
Nie.
Oddaj go do nich, bo no...
No nie.
Przegrywamy.
Jak to? dwa jeden dla nas.
Patrzcie.
A oj, czekaj. Pojebał.
Nie.
O kur... No i się obudził, no!
Boże, ale brzydkie komentarze.
Siekierą pogonię się skończy.
Sorry, musiałem go kiwnąć. Bo twoja, twoja!
Ja musiałem dodać kolesia.
Sorry. O fuck.
Bra, ajajaj, chciałem powiedzieć brawo Krzysztof. No nie. Francja nie w tą stronę, ty Włosiu, graj, że kur...
No ja sam nie dam rady.
Dobra, graj Bart, graj.
Trudno. Aaaa!
Nie, czekaj.
Jak mu nie będzie pasować,
Aaaa! Jedziemy! Nawalamy X-em! Aż X odpadnie!
dobre podanie.
Fuck, no nie.
Banet. Nie dał mnie bana dać, nie kaj tam. Frajer. Bana budowy.
Ups.
Kurde. Nieudana.
Mistrzu.
No patrz, przegramy przez ciebie, no to... Trolu. No patrz. No dzięki.
Nie. Sorry. Sorry.
Widzicie, kto tu nosi spodnie teraz?
Kurde, bo piszę cały czas.
Bart, Bart, Bart!
To po co piszesz?
Fuck, nie mogę iść. Dobrze, Gert!
Dzięki.
Patrz, przegramy to.
Sam gram, kurde.
Oni lagi mają.
No kurwa.
Widzieliście gdzieś lotek? Dodek dziesięć.
On myśli, że my jesteśmy jakiś pro, nie? I dlatego on pisze, czy znamy jakiegoś dobrego kolesia. A tu kurde się gra od godziny dopiero.
<laughs> Godzina sobie gramy, nudzi się nami. I mówią, że projekt.
Pumbala.
To było fajne podanie.
Chujaka.
O, patrz, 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 patrz.
Patrz, jak on się bawi tam na rogu, ty.
Losik.
Tu... No graj, że bo cię...
Francja Malaga.
No, ale Krzysiek, no nie. Pa, pa, pa.
Nie dzwoń do mnie na Skype'ie, kurde.
Ktoś do ciebie dzwoni.
No nie wiem, ktoś mi do...
Kurde.
Bo nagrywasz.
Ja tu ważną funkcję... No, się obudził, patrz.
Jakiś gościu wyszedł. Troll.
No.
Pier... Pierun, to on na pewno, patrz. Ten co go zbanował, oj się założa. Kurde.
Jerzy nie jeden.
No dobra, zrobię tak, że gier pierdolony. Ujebam w dupę.
Gramy. Czekaj, czekaj.
Dobra.
Stój.
No.
I wyszedł ty, bo, bo mnie tam nie ma. <laughs> Dobra, ja nie stoję na bramce, teraz ty Bart stoisz. Wykaż się.
Nie. Dobra.
No i... No. Chrisu, w dół, w dół. No!
Tu, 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 tu. Jakiś bot doszedł.
<laughs>
Łatwa sprawa, co?
Dobra, czekaj, od nowa gramy.
Daj Francję.
No.
Nie, bo było źle.
Daj bota.
Dobra, a teraz już będę dzwonił na...
No łup chopniaka od razu. Maniaczymy X-em, patrzcie jak się świecę, no nie.
Maniaczymy X, dobra.
Po, po! Aż mi palce odpa- aż mi palce odpadną, tylko że jednym używam, więc...
Wiesz!
Kurde, za słaby jestem.
Mogę różnymi. Ale Giert.
Ej!
On takie sztuczki, on takie sztuczki na co dzień robi, Giert.
Dobra, zamień się ze mną. Dobra, jedziemy. Jedziemy.
Brawo, Bartek!
Pa, i od razu weszek i bramkę strzeliłem.
Bo ty lama jesteś.
Cristiano był nazywy, fuck.
Bo strzeliłem bramkę i...
Ale jesteśmy pro.
Kto jest nazywy?
No, na ten, Cristiano był nazywy, ale już przyszło, bo napisał, ja już jestem.
Albo pisał coś.
O, idealnie.
Znowu strzeliłem bramka, nie? No.
Lama.
Lama, strzeliłem bramkę, jaki tam.
Oni już wytyfy.
Dobra, zamień się, bo <laughs> jak będziecie dużo wygrywać, to się wygrywać, to się zamienić.
Pa, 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 widziałeś to. I znowu!
Biłem!
<laughs> I as asysta miałeś.
<laughs> Jaki... Jaki pro jestem.
Asysta miałeś.
Nudzi mi się. O, wreszcie coś mogę zrobić.
<laughs> Wreszcie coś mogę zrobić.
Cieszyć się nudzi.
Daj długą, długa, długa, długa!
Zostaw!
Wal! A, myślałem, że odbiję od niego.
Aj, mógł to sam sobie wziąć, nie?
Czekaj, bloknę go, bloknę. Ach, nie da się Ronaldo bloknąć. Gier, twoja, twoja gier. Chciałem powiedzieć Dave, dobra.
Spokój na mieście, rozumiesz?
A miesz to bulwo?
Nasza bulwa.
Tak.
O fuck.
O Jezus!
Przesadziłem. O nie, bloknął cię.
No. Ale no, ale pięknie nas, widziałeś, ta, widziałeś tę akcję, jak oni nas opykali.
O fuck, niechcący.
A to było strzał niedobronienia, jak byłem na dole jeszcze tak po...
Ale nas opykali, no.
Ale on cię bloknął.
Krzysiek.
No jeszcze bloka miałem. O cholera.
Fuck.
Ty, ale dobrze. Ej, pomocy.
No.
Ja tu latam z jednej strony na drugą. Już jestem zmęczony, myślisz, że kurde się nie zmęczyłem?
<laughs> Jeszcze z, ka jeszcze z kamerą lata.
Pa, siedzi, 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 puść. No,
Nie siedzi, bo ja się...
Dobra.
Dzięki mnie strzeliśmy bramkę.
Ja, ja, ja.
Lamy, lamy, nie dadzą, nie mają szans. Nie umiem ta trzy na trzy.
Kurde, czytam co ten pisze, zamiast patrzeć, co się dzieje na boisku.
On nie umie trzy na trzy grać. Mazm.
Co umiesz grać?
Krzysiek. Mój, puść, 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 puść.
Troll.
<laughs> Zostawiam piłkę.
Idę. A, b-
Dziękujemy <laughs> za grę temu koledze.
No to... No już się nagrywa.
Dobra, już starczy. To żegnam was bardzo, bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie.
Bujaka!
Bardzo serdecznie.
Do widzenia.
Skończyłeś nagrywać?
Bardzo, bardzo serdecznie. No, jeszcze, jeszcze nie.
Bujaka. Bujaka, bujaka!
Nara.
Syk.